Hej, witajcie, z tej strony Undears. No i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Got...
I'd have machine guns for hands.
Sorry, Zagrajmy w Prison Break The Conspiracy.
You wouldn't need a superpower.
Jeszcze chciałem powiedzieć Zagrajmy w Gothic. No co, powiedzieć, yy, informacja taka, no. No, że na, film, że na początku filmiku powiedziałem yy, tu Undears.
You can fly.
No, tak naprawdę, bo wiecie, chciałem mieć nick Undears.
What good is that? Slow and fast. Need a flashlight to check up a cop's ass.
Czekajcie, bo mi coś gadają.
Knock it off, boys. This is a closed frequency. Find your own damn channel. Apologies, sir. Meet me outside, boy. Cool.
Kurde.
Right after I finish my round.
<clears throat> No to jak mówiłem, chciałem mieć, chciałem mieć nick Undears, ale oczywiście był zajęty i wziąłem sobie Undears Able. I zawsze przy wszystkie let's playe powiedziałem, mówiłem Undears Able, siema, jestem Undears Able. No, powiedziałem sobie teraz Undears, może będę tak mówić cały czas, może nie. No dobra, nieważne co będę się tłumaczył tu. <laughs> Czyli mamy otworzyć to po cichutku, bo się skapnie. Powiem wam, że dzisiaj mamy plus trzydzieści stopni. Jest yy, niedziela, dwudziesty dziewiąty kwiecień, godzina teraz, w którym momencie nagrywam, piętnasta pięćdziesiąt dziewięć dokładnie, no za chwilę szesnasta będzie. Odcinek chyba się pojawi dzisiaj nawet, mogę wam powiedzieć. No raczej dzisiaj wrzucę, bo nie mam co robić to. Mm, czyli mam iść tam. Idź stąd. Bye bye. Tu? Oj, chyba... Chyba troszkę źle, żem poszedł. On sobie usiadł? <clears throat> Czyli on będzie siedział i jak pójdzie, no to... Go. Tylko nie wiem, czy, gdzie mam iść w ogóle. Są jakieś drzwi? Nie. No i idź stąd, dobrze. Tu mamy iść, dobra. Okej. Teraz tutaj. O, goddammit, on śpi. Jeszcze tak, jeszcze mam odkręcać. Jak się obudzi, to ja pier... papier. Nie będę przeklinać. Choć wiem, że mogę dać cenzurę. To jak mówiłem, obudził się. Sorry, ale trochę nie widzę. <laughs> Wiecie czemu? Bo... No kurde. Bo trochę tutaj słońce świeci, a ja mam tak kompa przy, tak monitor mi tak leci tak na okno jakby. Bo tak można, mogę wam powiedzieć, o fuck. No i mam przesrane. I po cholerę żeś tu przyszedł.
Dobra, yes, yeah, yeah, goddammit. <clears throat> Chrypka jakaś. Teraz... Powoli. Poczekajcie, zajmie mi to z minutę. Ja chcę po prostu ostrożnie, powoli to odkręcić. Ile już nagrywam? Co się stało? A już! <laughs> Myślałem, bo ja tak popatrzę na, popatrzyłem na stopera, tu patrzę, a tu mi zczar-, zczarniał ekran. Mhm. Mhm. Czyli teraz mamy biec. Co, mam schodzić może? A to czasem mnie nie oświetla. A! Jaki fart, widzieliście to. Aha, tu będzie oświetlać. Po...
Damn it. This prison's falling apart, man.
Ale żem zrypał.
Damn it. This prison's falling apart.
Mm, no tutaj coś. Kurde! Nie biegać! Zapamiętać.
Damn it.
Panie Undears, trzeba zapamiętać.
Prison's falling apart.
Mhm.
Can you fix it or not? Holy crap! What's that?
W dupie cię mam, koleś. <clears throat> Jak skuję. Się powieszę. Kur... Fuck! Jakiś szczęściarz jestem. A teraz gdzie?
Hey, give me the floodlight.
Na to!
Someone up here.
Chyba nie jesteś zbyt mądry.
Mutated spider. Now that's what I pick.
Wbijaj.
Superhuman strength, stamina, durability, agility, and you can climb anywhere you want. Beat that. You wanna be a freaking insect? Spiders aren't insects, you moron.
Dobrze, że, że tutaj nie jest tak monitorowane, raczej nie oświetlane, że nie jest tak.
Can of bug spray and you made out of rock. That makes sense.
Jak skaka!
You already got rocks in your head. I ain't kidding.
Ej, a ja mam iść tutaj.
You live a gazillion years? <laughs> What girl is gonna go out with you, Mister Rock Lips?
Gdzie ja żem polazł? Dobra. To jest najgorsze. Przypomniało mi się to teraz. Zobaczcie, on zaraz przyjdzie. Ha, ha, ha. Nara. Nara. Ty pawianie. Krzywy. Hehehe. Ale jestem idiota, jestem debil. No. To jednak nie tutaj, bo jest, będzie takie podobne coś.
Mhm. Jeszcze tu, szybko. Graty. I teraz w dół idziemy, bo i tak nie ma gdzie iść. Chyba tych kamer. Ale alarm się włączył niezły. No i co ja robię? Ale to mnie przecież od razu widzi. To co ja mam zrobić? No, no, no. Już tu raz to skułem. Chyba ta kamera się musi obkręcić. Dobra, gitara. Jeszcze jedna. To może oleję. Cicho. O, mnie szczaił, to mi się wkurzył. A ja w ogóle mam iść tutaj? Chyba tak. Mm, mm. Tu musimy iść. A jak ja mam to mo niby lotworzyć? He? Aleś mądry. Nie, tu gdzie ja żem polazł. Pewnie nie tutaj nawet. I on mnie może nie zobaczyć. Jak ja mam to wyczynić? Aha, prostym sposobem ominięcia go. Gitara. Dobra, jesteśmy. W jakimś gównie. Ej, od nowa wszystko. Na szczęście wiem, co trzeba już zrobić. Kurde, na radar nie patrzę, tylko ja patrzę na... nie wiem, na co ja w ogóle patrzę. Na jakieś gówno. Sprint, speeda dajesz, włączasz speeda. Tom Paxton, jedziesz. Need for Speeda włączasz Most Wanted. Nara. Jej, ja też wbijam, ja też wbijam. Eee. Nic. Wynoś się. Bo cię kopnę. Nie. Już. Już. Dzięki. Mówiłem, że się, że się nie przestraszy? Ale czy nie mówiłem, ale... Przestraszył się mnie. Czyli tutaj wyjdzie ten policjant. A wyszedł. I pójdzie chyba w moją stronę, albo i...
God damn it, shut up, Haywire!
Co? Aha, tutaj mam chyba iść.
Tu widzę... On tu idzie może. Gdzie tu chyba? Nie właź tu, proszę cię. Nie. Nie właź tu, nie właź! Wlazł. I patrzcie, od nowa wszystko. Denerwujące takie coś jest, że mi się to... O, jeszcze mnie wy... Nie, no kurde. Daj mi to przejść, dajcie mi to przejść już. Już nie mam, bo już mam dosyć. Mhm, czyli trzeba było tylko do niego podejść, on by od razu odszedł. Dobra. Teraz gdzie mam iść? Codzienność. No w dupie wolę sobie poczekać albo coś.
God damn it, shut up, Haywire!
Aha, o to chodziło. Tu idzie strażnik. O, jaki fart, jaki fart.
This man.
I tu.
Pathway to hell. Freak show! Shut your pie hole or I'll shut it for you!
No i mam coś.
Look at it. Can't you see?
Szybko!
Oh, now you piss me off for real!
Właź tu. Zdobyłem... Co tu w ogóle leży? Kto to jest?
It's the road to hell!
Kto to?
I know it!
Kto to?
I'll show you the road to hell!
Nawet nie wiem.
There's a map on his body. I've seen it.
Wiedziałem, że kurde tu przejdzie.
Oh, what did I do to deserve this?
To było pewne.
I should have gone to college.
Boję się stąd wyjść. A nawet i tak trzeba. Tylko po prostu teraz wszystko potrzeba po cichutku. Po cichutku. Dobra, jest gitara. Oj, podskoczyłem. O, się, jakbym się nie zapisał, to bym chyba się zabił. Kamera, żeby mnie nie uchwyciła. Ej, ty jesteś paralityk jakiś. Czy ja muszę przejść jakoś?
General Law! We got a runner! Inmate Michael Scofield.
Co? Coś Michael Scofield.
I repeat, inmate...
No idź już stąd, idź, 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 idź. Dzięki ci, panie. <clears throat>
General Law! We got a runner! Inmate Michael Scofield. I repeat, inmate Scofield, comma Michael.
Yeah.
Schofield's trying to escape.
A, Scofield próbuje uciec, coś takiego. Ja też stąd jakoś muszę wyjść. No, już mnie strzelili. Ciekawe, czy jesteś głupi tą pasją. Jak teraz się, jak my się teraz z tych kłopotów wydostaniemy? Czy ty, czy ty o tym nie pomyślałeś? Lampa. To nie jest lampa, to ja nie wiem, jak się to nazywa. O, nie wiem. Ile tam policji? Uh. Nie, sorry, ja nie wiem po prostu, jak mam pójść, żeby... Spróbujmy tak. Wiem, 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 wiem. Na pałę trochę. Troszkę na pałę, ale się da. A jednak nie. Powolutku. Kurde mać! Ale się będę męczył jeszcze na tym, nie myślę w ogóle. No, oczywiście. I jak ja mam takie coś zrobić, żeby mnie nie zauważył? Czy to widać jak nie wiem co. Cicho. A jak ja się mam tam dostać? Nie widzę. Aha, normalnie. Też żebym nie zauważył takiego czegoś? E. Pewnie jak skuję to od nowa wszystko. A, a jak? Jak teraz? Aha, pod samochód. Kto mnie zobaczył?
Jak ja mam tam przejść niby? Pod samochodami?
Shield perimeter. The grass.
Najwyraźniej tak.
Sally Port. Got some hats on the way.
No jak teraz? Czyżby tak? Nie, nie, na pewno nie. Jaki typ. I dupa, i nara, nie zrobię tego. Za nic w świecie. Co ja w ogóle robię, nie? Hmm. Przejdę koło ciebie? Nie, naprawdę nie wiem. Kurde! Jakie to jest popieprzone! Dobra, nie, nie przechodzę tego. Nie ogarnę tego. Jaki to jest paralityk. Nie, ja idę się rozglądać. Ja mam tam pójść jakoś. Powoli to jakoś zrobimy. A tu jak? Tu jest oświetlone.
Officer, I appreciate your fast response, but it is clear we are dealing with a false alarm.
Dobra. Udało się nam jakoś trochę.
Tell your men to stand down.
Scofield. No i co robisz? Co on w ogóle robi? Ta, ciekawe jak wróciłeś. Mhm.
Schofield set off the alarms just to see how the guards would respond. He must still be planning his route. I've got to get the prison blueprints and compare them to Haywire's drawings.
No, chapter czwarty.
Oj, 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 ażem się męczył. Będziecie pewnie się trochę denerwować. Jak się to ogląda, to się kurde... Albo nie, co ja w ogóle gadam.
Inmates in cell block have compromised lockdown and entered A-Wing. We are locking down A-Wing.
What the fuck, więźniowie co robią?
A-Wing is locked down. Remain in B-Wing.
Ja, co robią? Rozwalają wszystko.
Come on, Doc.
You don't want to do this!
It's a full-scale riot. Schofield might have started it as a cover for his breakout. I've got to find him and Burrows.
Dobra, no to... Na tyle ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i dobra, no, do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara wszystkim.